Dzień dobry, Kukuła Wojciech, w portal doradczy Fruit Akademia w firmie Chemirol. Jesteśmy dzisiaj w sadzie jabłoniowym w okolicach Grójca. Na ten moment widzicie Państwo, jabłonie już skończyły kwitnienie, nastał okres wzrostu zawiązków. Na ten moment wykazują one wysokie zapotrzebowanie na składniki pokarmowe. Część z tych składników oczywiście mogą sobie pobrać z gleby, pod warunkiem, że zostały one wniesione w wystarczającej ilości i pod warunkiem, że są one dostępne. Okres suszy na początku sezonu utrudniał znacznie pobór składników pokarmowych. W dalszej części sezonu mieliśmy zimne noce, co też przekładało się na znaczne utrudnienie pobierania składników. Część z nas podjęło decyzję o rozpoczęciu nawożenia pozakorzeniowego azotem, który rzeczywiście pełni funkcję taką budulcową, potasem, który usprawnia nam tutaj przepływ asymilatów poprzez wiązki przewodzące, fosforem, który dostarcza energii i magnezem, który de facto odpowiada za usprawnienie procesu fotosyntezy. Są to szczególnie ważne składniki w tym okresie, kiedy mamy do czynienia z intensywnym podziałem komórkowym zachodzącym tutaj w obrębie zawiązków, ale także i w obrębie przyrastających pędów. Nie możemy na ten moment zapomnieć o jeszcze jednym składniku, jakim jest wapń. O tym właśnie będziemy dzisiaj rozmawiać w dzisiejszym odcinku. Wapń, tak jak większość składników, może być pobrany przez roślinę z gleby. Część z nas uważa, że skoro wykonaliśmy zabieg wapnowania jesienią do tej pory, na pewno tego wapnia będzie dostarczająca ilość w glebie, natomiast nie jest tak do końca. Oczywiście wapń podany w tej formie będzie w glebie, natomiast jego dostępność zależy od kilku czynników, chociażby od systemu korzeniowego samej rośliny. Im bardziej rozbudowany, im więcej włośników, tym lepszy pobór tego makroskładnika. Dlaczego? Dlatego, że właśnie to włośniki pobierają w głównej mierze tenże wapń z gleby i dalej kierują go. Ale gdzie go kierują? Kierują go do tych miejsc w obrębie korony drzewa, gdzie następuje intensywna produkcja fitohormonów, jakimi są auksyny. Działa to na zasadzie tak zwanej pompy auksynowo-wapniowej. Wapń jest pompowany do młodych tkanek, w których rzeczywiście następuje produkcja tychże fitohormonów. W pierwszej kolejności są to kwiaty i zawiązki. Natomiast w dalszej części sezonu tą funkcję produkcji auksyn przejmują niestety ale młode pędy. I tutaj następuje efekt konkurencji między zawiązkiem a młodym pędem właśnie o ten makroskładnik. Stąd też wynika konieczność rozpoczęcia nawożenia pozakorzeniowego tym makroskładnikiem. Równie ważną funkcją wapnia jest to, iż poprzez to, że nadaje on sztywność strukturom komórkowym, Owoce są mniej podatne na występowanie chorób fizjologicznych, takich jak gorzka plamistość podskórna, ale również rozpady mączyste. W związku z czym owoce jabłoni skierowane do długiego przechowywania powinny być regularnie i systematycznie nawożone wapniem. Każdy z Państwa ma własną recepturę, schemat nawożenia. Wiecie Państwo doskonale, że możecie wykorzystać w tym okresie od prostych soli poprzez zaawansowane technologicznie nawozy wapniowe. Ważna jest regularność wykonywania tychże zabiegów. O specyfice i aspektach poszczególnych nawozów wapniowych wykorzystanych w uprawie różnych gatunków sadowniczych opowie za chwilę Łukasz Wrzoskowicz.
Witam Państwa, Łukasz Wrzoskowicz, firma Chemirol. Tak i owszem, możemy wykorzystać formy chlorkowe wapnia na naszych plantacjach, ale na chwilę obecną te formy nie są polecane ze względu na wysoką fitotoksyczność zarówno na zawiązkach, jak i samych liściach. Te nawozy będziemy mogli wykorzystać po połowie sierpnia w wyższych dawkach, możliwe z dodatkiem aminokwasów, żeby łagodzić efekty ich działania. Na chwilę obecną polecamy zastosowanie nawozów z gamy NanoActive. Są to nawozy, które zostały wytworzone tak naprawdę 14 milionów lat temu, a na chwilę obecną zostały zmielone na nanomłynach, gdzie otrzymano materiał, który w 40% zawiera nanocząstki, a w 60% mikrocząstki. Co dają tak małe cząstki do stosowania? Dzięki tak małym rozmiarom cząsteczki te z łatwością przenikają kanały jonowe zarówno w strukturze liści, jak i samych zawiązkach. Pozwala to na stosowanie mniejszych dawek nawozów przy tak samo korzystnych efektach działania. W poprzednich dniach występowała niska temperatura, która stymuluje do występowania ordzawień na owocach. Dlatego też prócz zastosowania giberelin na owocach zalecamy wykorzystanie nawozów z dodatkiem boru. Między innymi może być to nawóz Fruit CA, który zawiera w swoim składzie mrówczan wapnia z dodatkiem boru. Wśród upraw ziarnkowych możemy go wykorzystać już śmiało w tej chwili w zabiegach łączonych razem z fungicydami. Coraz większymi krokami zbliżamy się do zbiorów wśród gatunków pestkowych, dlatego też zalecamy jak najszybsze rozpoczęcie dokarmiania dolistne nawozami NanoActive Forte i NanoActive zwykły. Takie same zalecenia stosujemy wśród upraw jagodowych. Wielu sadowników zapomina o nawożeniu wapniem, czy to będzie borówka, truskawka, malina, gdzie to potem odbija się na jakości owoców, które są dostarczane na rynek deserowy. Cykliczne nawożenie wapniem poprawia jędrność ścian komórkowych, dzięki temu owoce mają większą jędrność, większą zdolność przechowalniczą oraz bardziej cieszą oko konsumenta.
To wszystko, jeżeli chodzi o aspekty związane z nawożeniem wapniem. Po więcej szczegółów zapraszamy na stronę www.fruitakademia.pl. Tam znajdziecie Państwo aktualne informacje i nasze zalecenia w konkretnej uprawie. Dziękujemy, zapraszamy.